Witamy wszystkich serdecznie. Grzegorz Wrzesień, Komisja do Spraw Mediów i Promocji. Ze mną Dariusz Ciechański, osoba, która odpowiada za sport w Polskim Związku Wędkarskim. Kolego Darku, jesteśmy tuż po spotkaniu z trenerami corocznymi. Ciężkim spotkaniu, tak jak mówiłeś wcześniej, ze względu na to, że byłeś po stronie trenerów. Dzisiaj jesteś po stronie osoby, która, że tak powiem, odpowiada za ten sport. Jak to wszystko oceniasz i ze swojej perspektywy?
O, w ciągu roku duża zmiana. Jak zwykle do spotkań podchodzę rzetelnie i byłem stremowany. Nie lubiłem nigdy w poprzednich latach, kiedy byłem trenerem kadry narodowej. To był najgorszy dzień w roku, kiedy musiałem się spotkać z władzami sportu i prosić o pieniądze, wnioskować o większe pieniądze na wyjazd na Mistrzostwa Świata. Było takie trochę uwłaczające. Dzisiaj jestem drugiej, z drugiej strony, kiedy trenerzy przyjeżdżają prosić o te pieniądze, prosić o ubrania, prosić o y, treningi, o zgrupowania i tak dalej. Ja odpowiadam, kolego Grzegorzu, za dwadzieścia procent funduszów całego zarządu głównego. I chciałem tutaj nadmienić, że każdy wędkarz w Polsce, który wpłaca pełną składkę, płaci na sport dwa złote siedemdziesiąt groszy. Chciałem uświadomić to wędkarzom w Polsce wszystkim, że to są tak znikome, Grzegorzu, pieniądze, że dwa złote od wędkarza i siedemdziesiąt groszy idących na sport są to naprawdę dobrze zagospodarowane pieniądze.
Ja przerwę.
Jest to siedemnaście reprezentacji wyjeżdżających na Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy. Jest to ubranie tych reprezentacji, jest to wyposażenie tych reprezentacji w sprzęt typu robaki, zanęty, bilety lotnicze, noclegi, opłaty startowe, opłaty y, y, tego typu jak diety, delegacje i tak dalej. To są ogromne pieniądze, które idą na sport i są naprawdę wykorzystane i są naprawdę dobrze wykorzystane, bo naprawdę <clears throat> dzisiaj największą reklamą dla Polskiego Związku Wędkarskiego są nasi zawodnicy. Nie wiem, czy Grzegorzu wiesz, że w historii polskiego wędkarstwa w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim polskie reprezentacje odniosły największy sukces.
Ja wiem, bo ja miałem przyjemność rozmawiania z wszystkimi trenerami przed tobą, poza tym siedzę w tym na bieżąco. Od tego są social media nasze, tam właśnie wszystkich informujemy. Natomiast właśnie tutaj bardzo ciekawa rzecz się wydarzyła, ponieważ trenerzy na ten temat rozmawiali. Jako ciekawostkę, co to trener, to, to co, przepraszam, prezes powiedział, że to jest pomiędzy dwa a trzy złote od każdego wędkarza opłacającego pełną składkę wędkarską w naszym związku.
Nawet sami trenerzy do końca nie byli tego świadomi, także widzicie, że to jest naprawdę znikoma kwota w postaci jednego wędkarza, natomiast z racji tego, że jest nas bardzo dużo, daje to możliwość właśnie reprezentowania naszego kraju, naszego Polskiego Związku Wędkarskiego na arenie międzynarodowej. Okej, bardzo ważną, że tak powiem, dzisiaj ważnym punktem na, na tych obradach była forma wędkarstwa, dyscyplina, która się bardzo mocno rozwija i ja bardzo chciałbym, żeby z Twojego punktu widzenia, z Twojej perspektywy nasi widzowie mogli uzyskać odpowiedź, czy i kiedy i jeżeli tak, to na jakich warunkach Method Feeder oczywiście, bo o tym mówię, pojawi się jako oficjalna dyscyplina sportu w Polskim Związku Wędkarskim.
Już w ubiegłym roku G K S i Zarząd Główny Polskiego Związku Wędkarskiego dał możliwość rozgrywania zawodów rangi Grand Prix Polski na zasadach nie światowych, nie zasadach naszych Zarządu Głównego, a na zasadach, które ustalili sobie zawodnicy tej metody, czyli y, dyscypliny Method Feeder. Zrobili sobie cykl zawodów, z tego cyklu zawodów wyłonili najlepsze drużyny, a władze światowe y, ogłosiły, że zapraszają na Mistrzostwa Świata do Hiszpanii y, po dwie reprezentacje narodowe. W związku z tym, że była taka możliwość wystartowania, udostępniliśmy tą możliwość, zgłaszając. My więcej nie możemy i tutaj mówimy o finansach. Nie możemy jako związek do końca kadencji, gdyż działamy w jakimś zakresie finansowym, zwiększać ilości nowych reprezentacji. Na pewno do końca kadencji oficjalnie Method Feeder nie będzie miał swojego zeszyta, zeszytu zasad ogólnych sportu, nie będzie miał rozgrywek pod patronatem P Z W, z sędziami P Z W, z pucharami finansowymi przez P Z W, medalami finansowanymi i nie będzie finansowania całościowego tej dyscypliny. Natomiast przyglądamy się tej nowej dyscyplinie. Jeżeli ta dyscyplina przez najbliższe dwa lata, czyli do końca mojej kadencji i kadencji Zarządu Głównego, dalej będzie się tak mocno rozwijała i będzie przynosiła chlubę Polskiemu Związkowi Wędkarskiemu, to na pewno, jeżeli nie będę nawet prezesem w nowych władzach, to na pewno będę wnioskował o to, żeby tą dyscyplinę powołać, a może zrezygnować z jakichś dyscyplin niszowych. Przy czym do końca kadencji nie przewiduję żadnej likwidacji, żadnych dyscyplin, które są latami rozgrywane, ale też nie powoływanie nowych dyscyplin, bo w kolejce czeka Trutarea. Już słyszałem, że zawodnicy są zainteresowani tak zwaną metodą street fishing, jest to spinning, ja to nazywam spinning nabieganego po mieście, ale no tak to wygląda. Więc Moje, moje zdanie i zdanie raczej całego G K S-u, ale i, i zarządu głównego, nie powiększamy ilości dyscyplin, dajemy tym dyscyplinom możliwość rozwoju u nas. Niech organizują się sami, niech sami rozgrywają zawody, niech wyłonią najlepszych. Dzisiaj obiecałem na spotkaniu przedstawicielowi Metod Feder, jest to notabene członek ekipy, która zajęła drużynowo drugie miejsce na Mistrzostwach Świata w Hiszpanii.
Tak, kolega Bartek, mieliśmy okazję z nim rozmawiać.
Tak, nie, dałem gwarancję, że wysupłam, bo to nie jest, że mam gdzieś w kieszeni te pieniądze, wysupłam z budżetu G K S-u, nie innych reprezentacji, a z budżetu G K S-u wysupłam pieniążki na opłatę startowego dla pierwszej najlepszej drużyny. Nie dwóch, ale dla najlepszej, ta, która zostanie pierwszą drużyną na Mistrzostwach Polski Metod Feder. I ubierzemy, ubierzemy tę reprezentację. Tyle możemy w tej chwili. Więcej nic nie mogę obiecywać, dlatego że no, żyjemy tu i teraz na określonych zasadach finansowych i siedemnaście reprezentacji, które mamy, muszę wyposażyć finansowo, ubraniowo i tak dalej. To nie są tylko pieniądze na reprezentację. Chcę zauważyć, że po trzydziestu latach, ponad, przepraszam, czterdziestu latach w Polskim Związku Wędkarskim wszystkie mistrzostwa Polski będą nagradzane zawodnicy medalami, nowymi medalami P Z W, pięknymi, odlewanymi w trzy D. Powiem, może nawet ładniejszymi niż te z Mistrzostw Świata F I P S E D-u. Ja się z tego cieszę, że te, do tego doszło, że dobrnąłem, że udało mi się to osiągnąć. Na pewno będą w tym roku piękne, okazałe puchary. To są pieniądze właśnie, które idą ze sportu.
Tak reasumując, bo to jest akurat bardzo ważne, ponieważ było bardzo wiele pytań. E, chciałbym, żeby prezes mnie wyprostował, jeżeli coś przekręcę, ewentualnie jeżeli coś powiem nie tak. Tak jak rozmawialiśmy z kolegą Bartkiem, tak i ja jeszcze raz powtarzam, Metod Feder w Polsce istnieje jako dyscyplina i jej się nie da przekreślić, bo to jest ogrom ludzi, którzy tą formą, tą metodą, tą dyscypliną łowią. I jeżeli koła lub okręgi zechcą sobie organizować zawody i to się będzie rozwijać, jak najbardziej w najbliższym czasie istnieje możliwość tego, że stanie się to dyscypliną, która formalnie stanie w szeregi G K S-u, będzie miała swój zeszyt, jak to powiedziałeś, i będzie po prostu klasyfikacja taka, która kadra narodowa wtedy Polskiego Związku Wędkarskiego w tej właśnie Metod Feder będzie reprezentowała nas oficjalnie na arenie międzynarodowej. Okej. Słuchajcie, ja nie trzymam prezesa już dłużej, ponieważ jesteśmy tutaj bardzo długo już. On jest zmęczony, zresztą mamy jeszcze kupę kilometrów, żeby wrócić do domu. Bardzo serdecznie dziękujemy za poświęcony czas przed monitorami, telefonami i oczywiście do zobaczenia na kolejnych relacjach. Ja prezesie ślicznie dziękuję.
Ja dzięki serdeczne i jeszcze raz moje podziękowania dla działu promocji za waszą super robotę.
Od tego jesteśmy. Dziękuję i pozdrawiam.